Cześć, z tej strony Karolina i witam Was dzisiaj w nowym odcinku Strażaczki Sam w The Sims 3. Dzisiaj zbliża się weekend, o którym mówiłam Wam już w poprzednim odcinku, czyli weekend, w którym myślę, że zajdą ogromne zmiany w życiu naszej Sam, nie zawodowym, ale prywatnym. Ona jeszcze o niczym nie wie, ale my już wiemy, że ten, w sensie dobra, ona jeszcze o niczym nie wie, chociaż muszę Wam pokazać, że trochę wykorzystałam tych pieniędzy, które ona ostatnio zrobiła i zrobiłam mini pokój. O nie, ale gra mi się, o, jeden gra mi się za ten zawiesiła, już byłam taka, nie, zaraz się <laughs> wyłączy, ale wszystko działa, więc zrobiłam, czekajcie, o, chociaż nie, głupio zrobiłam. Zrobiłam mini pokój dla Bobasa, jak na razie on nie potrzebuje dużo rzeczy, w sumie nawet sama kołyska by wystarczyła, ale dodałam taką szafę misia, nie wiem jak to się nazywa, taki dodatek <laughs> i jakiś dywanik, więc myślę, że to nam wystarczy na początku w zupełności. Myślę, że jest taki bardziej, wiecie, neutralny płciowo, więc czy będzie chłopczyk, czy dziewczynka, to myślę, że na pierwsze miesiące, czy na tę pierwszą fazę życia będzie po prostu okej, a potem no to po prostu wiecie, potem po prostu będziemy sobie tutaj zmieniać już kolorystycznie pod to, co nam się po prostu urodzi. Więc powiedzmy, że ona jeszcze o niczym nie wie, nie była w tym pokoju, ale ja wiem, <laughs> co się będzie tutaj działo. W zeszłym odcinku nie wiem, czy Wam o tym mówiłam? Chyba mówiłam, że my tam dostaliśmy 2 awanse, aż mi się tak wydaje, i jesteśmy tutaj już w ponad połowie drogi do kolejnego awansu, więc powiem Wam, że po prostu idziemy jak strzała. Jak strzała idziemy. I dobra, ja wczoraj też nią trochę wieczorem tutaj jeszcze pogotowałam, więc ona ma wybór jedzenia, że tak powiem. Że tak powiem, no po prostu ma z czego <laughs> wybierać, jeśli chodzi o jedzenie, więc myślę, że spoko. Ja muszę zaraz i ten sarna, renifer, co tutaj skacze na naszym ogrodzie jak zwykle. Więc dobra, ty musisz iść coś koniecznie zjeść i co byś chciała? Coś u ten zupgrade'ować, powiedzmy. A to jest papuszka, czy faktycznie, ej, czekajcie. Oh my god, jakie słodkie. No, widzicie, jaki słodki ptaszek.
Gdybym miała miejsce na klatkę, to byśmy sobie go tutaj wzięli do domku. Ale no mniej więcej już tak zagospodarowałam tutaj wszystko, bo tutaj jest trochę miejsca na środku, ale widziałam, że w trybie budowy jest z chyba stora, czekajcie, takie coś, zaraz nie mogę tego znaleźć. O, że tutaj może dziecko chyba być w tym, co nie? Więc myślę, że to sobie potem tutaj położymy. Ale no to jak już będzie, wiecie, dla kogo wykładać, to wyłożymy.
Mm. Mm. Mm.
Jeno. Nasz Murphy tutaj robi jakiś koncert chyba. Ej, ale chodź, kociaku, bo ty tutaj normalnie umierasz nam powoli. O, proszę. I ty co byś chciała? A czekajcie, a dużo tutaj zostało? O! O, może to nasz ten. O, proszę bardzo. Dzwoń. W sensie odbierz. Aha, to jest ta kartka okoliczności. O nie, ktoś nas krzyczy.
Margavobly.
To on?
Zob, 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 zob. Oh, Skibble.
O, nawet się nie pokazało, kto to on, to może nawet lepiej. Ale to jest nasza kartka okolicznościowa i czy możemy tutaj to położyć? Nie możemy. Ale dobra, to tutaj powieś sobie to tutaj. To sprzedamy, to sprzedamy. A to co to jest? Że jakaś... Tak, siekiera. <laughs> Siekiera nad łóżkiem dla dziecka. Super pomysł, ekstra. A dlaczego teraz te rachunki były takie ogromne? Przecież ostatnio płaciliśmy tak mało, no ale dobra. I tak teraz tego nie zrobisz, więc proszę cię, weź tutaj. Idź się przebierz. I co jeszcze chciałabym zrobić, zanim przejdziemy do realizacji naszego planu? Czekajcie. Dobra, może sobie to wypełnić. W sumie to nic takiego. <laughs> Będziemy mieć po prostu domowy dzień. Więc weź tutaj, o, sobie nategesuj, <laughs> nasyp dla naszego Murphy'ego jedzonko. I ty tutaj masz peanut butter and jelly, a chcesz jeszcze raz zrobić, to sobie zrób, bo wydaje mi się, że jakoś niewiele zostało tobie do kolejnego właśnie poziomu, więc myślę, że to może... Ojej, czekajcie, muszę sobie ściszyć muzykę trochę, bo jest mega głośno w słuchawkach. Ale dobra, myślę, że możesz sobie zrobić jeszcze raz to peanut butter and jelly. I wtedy może ci się dwa te pragnienia zatrybią i myślę, że możemy zaprosić naszego właśnie Felipe do domu.
I zrobić po prostu to, co ma być zrobione. Proszę bardzo. Nie, weź najpierw mu wyślij właśnie ten i wydaje mi się, że to pragnienie w ogóle jest zbagowane. Potem poczytam, jak już skończę nagrywać. Ale jestem prawie pewna, że tak jest, bo przecież już jakichś simów uratowaliśmy, byliśmy już nawet na kilku misjach i tu jest nadal 0 na 30. Więc nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, o co chodzi z tym. No ale okej. Zobaczymy. Może to się potem... Może potem się odbaguje, jak wiecie, jak po prostu pójdziemy do pracy następnym razem i będziemy mogli w końcu pojechać na jakąś misję, bo ile można, wiecie, ile można nie mieć żadnej misji.
Blarney.
Ja też mam tego takiego moda Cancel Time Off, bo normalnie jak właśnie simki są w ciąży i one są na tym, powiedzmy, macierzyńskim w cudzysłowie, no to one mają bardzo długą przerwę od pracy, a mi niezbyt się to podoba.
Tebinu Moptibi. Boja Brico Malagobi.
I czekajcie, bo teraz coś zauważyłam i niezbyt podoba mi się to, że tutaj jest o taka różnica. Dobra, <laughs> już. <laughs> Już zrobiłam i zobaczcie, jak nasz Murphy próbuje patrzeć przez okno. No, on tutaj ma, że patrzy przez okno, ale okno trochę za wysokie dla niego. No, ale powiedzmy, że słodkie. Powiedzmy, no słodkie, słodkie. A gdzie jest ten nasz pajac? W sensie pajac, chłop, o, marnym grzechem przyjechał do nas. Czekajcie, teraz sobie tutaj zatrzymamy. O matko. Jestem zestresowana, słuchajcie, jestem zestresowana. Mam nadzieję, że to wszystko wyjdzie tak, jak ja sobie tutaj wymarzyłam, że to wyjdzie. <laughs> Oby, oby, słuchajcie, oby. Dobra, przywitaj go, powiedz tutaj halo, halo, wszystko super.
Cecil.
Dzień dobry.
Kajambo.
O, weź, pogadajcie sobie.
Vod. Sini Hunorbis. Debo.
Oja.
Deboini?
Clark. Gazim Enough.
Ej, mogę się zapytać, czy on chce się wprowadzić.
Arbugwinchi. Renepla.
Ale nie.
Novobi Glime.
Zawsze tak, nigdy nie mogę tego, wiecie, tej
Siwa. Kanja Shosh. Minzo.
Walava Basta.
interakcji mieć w The Sims 3. Zawsze tyle trwa, że to się pokojarzę, a teraz tutaj z jakimś typowym, randomowym typem.
Nusinava Wish. Talark.
Oh, Gwanda Blurts.
Chasna.
Dobra, może nie randomowym, bo oni są przyjaciółmi, no ale wiecie, o co chodzi.
Garbla. Enzoe Wizab. Milevani. Ajo Tenef.
Lugord.
Dobra,
Hepton
Loco.
to...
Sibi Zara.
Kasemdieva.
Słuchajcie.
Balagamja.
Co to jest za...
Afna.
Alagavemet. Zarb.
Jestem strażakiem?
Maza. Gabla.
<laughs> Yonk.
<laughs>
Zobaczymy.
Oh,
Ah.
Słuchajcie, wszystko idzie dobrze.
Gatsana.
Zoob. Narfly.
Pokazuj, pokazuj tę interakcję.
Lana.
I am a firefighter.
Gabnazi.
Pokazuj.
Ibronka Nuna.
Gaza.
Mm.
Jeny! <laughs> Ona po prostu pokazała mu swojego bica.
There goes
To jest właśnie moja simka.
Bana Torna.
Guzaji.
Inda.
A mogę tutaj zrobić...
Akawani.
<gasps> Ask to break up.
Gerb. Koblet.
O, zróbmy pierwszy pocałunek.
Mm.
Ja
Oh.
Narsikash.
myślę, że ona po prostu tutaj z nim, wiecie.
Anduhan.
O, zobaczcie, udało się. Mamy pierwszy pocałunek, super. Więc proszę bardzo, wszystko idzie, wszystko idzie.
Oh.
Tego nie zrobimy, bo
Anu Zurpi. Juba Usa Snurla Tulash
słuchajcie, niech oni tutaj ten, się tamten
Larsh.
Ansi.
<laughs>
i zrobimy to,
Kara.
Tizanye.
ale powiedzmy, że dla nich to będzie taka zwykła interakcja, że oni nie wiedzą, że to jest postaraj się o dziecko. No i ona, wiecie, dowie się, że jest w ciąży i wtedy po prostu
Oh.
poczuje po prostu wyrzuty sumienia z tego powodu i przestanie się do niego odzywać, ale może powie mu, że to jego dziecko, nie wiem, nie pamiętam do końca, jak to działa w The Sims 3.
Hmm. Mm. Mm. Mm.
Sprawdziłam tylko, że mogę sobie ściągnąć takiego moda do Enrasa Money i dzięki temu można mieć te, jak to się nazywa, alimenty, więc zobaczymy jak...
Veladiza.
Ojej, zdjęcie mi się zrobiło, więc zobaczymy, jak to będzie tutaj z tym wyglądać. Właśnie chciałabym, żeby, wiecie, on mimo wszystko był... Ona ma piżamkę. Chciałabym, żeby właśnie był świadomy, że to będzie jego dziecko, ale ono będzie... O nie! To wszystko kwiat, wszystko popsuł, wszystko przez kwiata popsute.
Wagna! Meska! Meshabu!
O, proszę bardzo. Jeszcze raz. Dobra, buzi, buzi, proszę, proszę starać się o Bobasa. Jeszcze to zdjęcie tutaj nam przeszkadza.
Mm.
Będziemy świadkami tego, czy Bobas będzie, czy nie. Bo tutaj chyba jest muzyczka. W sensie chyba, no na pewno. Dobra, weź trochę to przyspieszmy.
Larva. Waluni Mamza?
I co?
Mm.
<gasps> Jest! Była muzyczka, więc powiedzmy, że no wiecie, ona jeszcze nie jest świadoma.
Laza.
Że wszystko super, ale weź teraz go już tutaj wyproś. I nasz plan. <laughs> Nasz plan dochodzi do skutku, słuchajcie. Nasz plan dochodzi do skutku. Więc dobra.
Paddle.
Fila.
Ty chcesz to jeszcze sobie to gotowanie.
Shiblet.
O, ale szczęśliwy, słuchajcie. Szczęśliwy jak nie wiem co. Ma tutaj partnerkę, to jest chyba jego w ogóle żona. Chociaż nie.
Nie pamiętam, jak to było tutaj do końca. Czy to jest jego partnerka, czy tylko żona? Nie wiem. Ale dobra, zobaczymy. A tutaj można zobaczyć właśnie... Nie, bo tutaj chyba samo wyjdzie, nie? Że ona będzie w ciąży, tak się obudzi z tym. Więc dobra, ale ma tutaj w ogóle tych rzeczy. Weź sobie jeszcze coś ugotuj takiego, czego nie masz. Coś, czego jeszcze nie masz. Dobra, posprzątaj kuwetę kotkowi. A jak tam kotek? No kotek oczywiście tutaj umierający z braku towarzystwa, to miałem powiedzieć towarzyskości, ale nie ma takiego <laughs> słowa w ogóle, więc z braku towarzystwa umierający. Powiem wam też, że bardzo dawno właśnie nie grałam w takim... Albo, o, zapiszę grę. Okej, gra zapisana, no a właśnie bardzo dawno nie grałam w takim modelu samotnej mamy. Zawsze ostatnio jak grałam w Sims, no to starałam się, wiecie, prowadzić te takie rozgrywki w sposób szczęśliwa rodzina, mąż, żona, dzieci i w ogóle. Ale teraz mam ochotę po prostu na coś innego i cieszę się, że właśnie to będzie czas, w którym coś innego się stanie. Tylko będę musiała tutaj, słuchajcie, trochę to monitorować z tą pracą i jakoś to tak dobrze wyliczyć, czy ona spaliła te... O, mamy nowy poziom, jakieś nowe na pewno te przepisy, no i też na pewno, o nie, spalone. Ale to jest po prostu dobrze wypieczone, moja droga. Ale dobra, od razu ci to usunę, żebyś tutaj miała. Zjedz sobie goferki oczywiście. Jedno, mam taką ochotę na gofry. Aż normalnie może dzisiaj sobie zrobię wieczorem na kolację. Albo poproszę męża, żeby zrobił. Bo ostatnio jak robiłam gofry, to w ogóle nie wyszły mi i wszystko przywarło, a mój mąż zrobił z tego samego ciasta po mnie i wszystko wyszło mu okej. Więc to chyba jakiś znak, że po prostu ja nie powinnam zabierać się za takie rzeczy. Mimo że ja kocham gotować, lubię gotować, ale jakoś wtedy... No nie wiem, co to było, po prostu mi nie wyszło. A co ona tutaj ma? Że co, niedobre? O nie, no to nie jedz tego, nie jedz tego. A możemy zobaczyć jeszcze tutaj na to właśnie... O, a może sobie sprawdzić jakieś kupony, to po pierwsze. Ale ja też chciałabym, o, zobaczyć, jakie wiadomości mamy na naszym portalu randkowym. A w ogóle jak te gofry są niedobre, to Nie rozumiem. To są dobre czy niedobre? Dziwne. Ale dobra, ona sobie teraz poszuka kuponów, a ja jej ogarnę. O nie, to będzie tak... O, to tutaj proszę bardzo. Masz swoją siekierę. A długo będziesz tych kuponów szukać? Czy długo, czy krótko? No dobra, już widzę, że długo, to ja nie chcę. Czy nic nie znalazłaś? Ale dobra, no. Jeny, te Simsy czasem to po prostu doprowadzają do szału. Doprowadzają do szału, ale dobra. Lecimy dalej. O. Z tym to już mamy. O jeny, zobaczcie, ile tutaj się ludzi. Ej, czy ten Benjamin, on nas nie odrzucił? Czy on nas nie odrzucił na początku? Coś tak mi się kojarzy. Coś tak mi się kojarzy. Dobra, ty jesteś... O, ale możemy być nie romantycznie, ale znajomymi możemy być. Ty do kosza i tych resztę możemy, słuchajcie, też zaakceptować. Nie są najgorsi, więc może być. Ciekawi mnie to, ile minie czasu, zanim, wiecie, wyjdzie jej ten brzuszek ciążowy. Bo nie ukrywam, chciałabym jej brzuch ciążowy na miniaturkę. <laughs> Więc zobaczymy, co to będzie. Chociaż nie. Chociaż nie. Chociaż tak. Chociaż tak. <laughs> Zmieniam zdanie, chociaż tak. Chcę właśnie tę miniaturkę, więc zobaczymy. Zobaczymy.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Czyżby teraz było właśnie to, że wyjdzie, że nasza Sam jest w ciąży? Halo, bo wstałaś nagle z łóżka. Czy to teraz? Czy ty jesteś wypoczęta? Ona jest... <gasps> O, jest wypoczęta, ale idzie wymiotować. I co teraz się okaże, że jest w ciąży? Ojeny, ale zbliżenie akurat mi się trafiło. I co? Nie. Ale dobra, jak już jesteś, to weź tutaj posprzątaj, a ja chyba po prostu jej zaraz z testing cheatsem trochę tak energię obniżę. O, tak dotąd. I niech ona idzie jeszcze spać, no bo tak, no to trochę głupio. Nie miałabym co z nią robić teraz po prostu.
Początek dnia. Ja już sobie, słuchajcie, kibel zdążyłam ulepszyć <laughs> i zrobić, trochę zrobiłam porządek też w lodówce z tymi wszystkimi rzeczami, co ona tam miała, ale zobaczcie, ile rzeczy już w ogóle ona może zrobić. Więc może zróbmy spaghetti. Spaghetti niech sobie przygotuje. Tutaj jest, że jest jej niedobrze z niewiadomych przyczyn. Ciekawe jakich przyczyn, ciekawe. Mam nadzieję, że już po tych 2 godzinach faktycznie wyjdzie, że ona jest w ciąży. Liczę na to, serio. I w sumie tak się zastanawiam, czy ten festiwal lata jeszcze tutaj jest, czy on już się skończył. Chyba się już skończył, co? Bo jest już jesień, no to teraz będzie ten festiwal jesieni, ale widzę, że znowu pada, kurde, deszcz. Ostatnio tutaj cały czas pada deszcz, więc no jakoś musimy sobie z tym poradzić. Ale co ona tam tutaj miała? Sobie to odpuścimy. Aha, że ty chcesz 5 obiektów. To mogę? To nie, ale to mogę? O, może to byśmy sobie jakoś tutaj też zrobili. O, ale czekajcie, bo tutaj zaraz wyjdzie, że znowu będzie wymiotować, więc czekajcie, ja tutaj sobie tak wezmę. Dobra, zrób sobie co tam chcesz, tam z kotem.
Oh!
I co teraz? O nie, i znowu jest, że 2 godziny? Kurde, bele. No dobra, to wiecie co? To może ona jeszcze nie wie, że jest w ciąży i po prostu zaprosi tego. No bo no wiecie, jeszcze nie wie, że jest w ciąży, więc zaprosi tego Fagasa, Filipę.
Brownie. Frishnia!
Gorzej jak
I'm not a Jimda.
się go zaprosi i zaraz się dowie, że jest w ciąży, ale okej. To może weź, zanim on tu przyjdzie, zrób to.
That's a voice.
Czy to też będzie tak długo tutaj trwać? O, dostaliśmy jakąś kasę. Nie za dużo, ale zawsze coś. <laughs> Dużo, ale zawsze. Ej, a dlaczego on idzie tu? Weź go. Weź go. <gasps> Ej, a dostałam znowu awans? Ej, serio, dostałam znowu awans. <laughs> Dostałam znowu awans. Jestem już na 6. poziomie. No dobra, on był w ogóle tutaj i pojechał, więc myślę, że to już nasz koniec romansu. On sam po prostu stwierdził, że to już koniec. Koniec tego wszystkiego, więc idź teraz sobie do kotka, do naszego Murphy'ego, więc go tutaj ogarnij. I mam nadzieję, że zaraz po prostu wyjdzie ci to, że jesteś w ciąży, bo ile można czekać? Wiem, że wiecie, mogłabym to sobie w Pregnancy Options zmienić, żeby było inaczej, ale Ale nie chcę po prostu. Nie chcę, dobra, 12 minut. A dlaczego to jest, że jest niedokończony pokój? Przecież wszystko jest okej. Aha, pewnie gdzieś zapomniałam pomalować, tak? O, idzie na żyganko. Dobra, zostaw tego koteczka. Koteczek nie może iść z tobą, niestety. To jest niemożliwe. O, brzuch boli, tak? Niedobrze. O, biegiem. <laughs> I co? Czy to jest ten czas teraz? No nie, jeszcze nie. Słuchajcie, to jest chyba ten czas. Jest! Zobaczcie, jest ciąża! Sam Jones właśnie dowiedziała się, że jest w ciąży. Nie może się doczekać, żeby zrobić dużo, żeby utworzyć wiele wspomnień ze swoją rodziną, którą właśnie zaczyna. Zaczyna rodzinę, ale niestety sama, więc nie wiem, czy to <laughs> dobrze. O, i to jest właśnie to macierzyńskie, co zaraz sobie anulujemy. Ale słuchajcie, mamy to. Mamy Bobasa. Będzie Bobas, słuchajcie, będzie Bobas. <laughs> Nie wiem, czy Sam jest szczęśliwa z tego powodu. Zobaczymy, zobaczymy. Myślę, że ostatnią rzeczą na teraz już będzie po prostu, słuchajcie, o, ogarnięcie tego. Ja muszę tutaj zobaczyć 4 dni, więc te 4 dni musimy sobie anulować. O. I wtedy dostaniemy kasę za te 4 dni i normalnie pójdziemy do pracy. O, właśnie. No i wtedy zaczynamy normalnie pracę jutro, więc myślę, że spoko. Ale jestem ciekawa, czy to będzie chłopiec czy dziewczynka. Zobaczymy. Jedno jest pewne, że się spotkamy z tym kolesiem i trzeba będzie mu powiedzieć, że jest tatą. O ile tak się da. Zobaczymy, bo ja tego nie pamiętam. Ale myślę, że na ten moment po prostu myślę, że to <laughs> będzie wszystko. Osiągnęliśmy swój cel, więc jest super. I w takim razie widzę się z Wami w następnym odcinku, gdzie będzie poród. Mam nadzieję, że będzie wtedy poród, więc wszystko się okaże. Czy to będzie chłopiec, czy dziewczynka. I zobaczymy, jakie dalsze plany będzie miało dla Sam jej simowe życie. Więc ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Zapraszam Was oczywiście do subskrypcji tego kanału, zostawieniu komentarza, łapki w górę. I co? I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!